Karolina Rzeźnik, Okno Inspiracji.
Okno Inspiracji.
Dzień dobry.
Dobrze powiedziałem?
Oczywiście. Dzisiaj gościmy reportera Faktów TVN, pana Krzysztofa Skórzyńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Widzowie znają pana jako dziennikarza telewizyjnego, jednak początki pana kariery dziennikarskiej były w radiu. Skąd ta zmiana?
To jest dobre pytanie. Trochę przez przypadek. Tutaj dobrze byłoby to powiedzieć, że Pan Bóg tak to poukładał. Ja zawsze fascynowałem się radiem, zawsze chciałem pracować w radiu i wiedziałem, że pierwsze kroki moje dziennikarskie chcę postawić w radiu. To było wtedy takie, jeszcze wówczas raczkujące radio Tok FM, dzisiaj to jest bardzo duże radio. Wtedy bardzo wielokulturowe, o bardzo szerokim spektrum światopoglądu. Pracowałem w tym radiu i z Rafałem Sienkiewiczem, i z Dorotą Gawryluk, i z Igorem Janke, i z Jackiem Żakowskim, z Janiną Paradowską. Więc miałem fantastyczną szkołę dziennikarstwa, takiego bardzo niezależnego, bardzo światopoglądowo zróżnicowanego. A ta telewizja pojawiła się trochę, nie wiem, czy dobrze jest powiedzieć, przez przypadek. Ja trafiłem do TVN24 w momencie, kiedy to był taki najbardziej, kiedy to medium najbardziej dynamicznie się rozwijało. W 2001 roku powstało, ja od 2005 roku pracuję w TVN24. To było medium, które powstało zupełnie z niczego i te pierwsze lata to były lata, mówię o TVN24, lata takiego trochę uczenia się tego, czym jest telewizja informacyjna, a potem w momencie, kiedy to medium zaczęło się rozrastać, zaproponowano mi tam pracę i wahałem się długo, nie ukrywam, bo wiedziałem, że radio jest moją miłością, ale mówię, a co tam, spróbujemy swoich sił w telewizji. Zwłaszcza, że telewizja była dla nas wszystkich wtedy młodych dziennikarzy takim wow, prawda? Dzisiaj tę telewizję zastąpił internet w ogromnej mierze, ale trzymamy się całkiem nieźle, więc jakby odpowiadając na twoje pytanie, trochę się to wydarzyło przez przypadek, trochę dzięki decyzji mojej ówczesnej dziewczyny, dzisiaj żony, która powiedziała, co tam, spróbuj. No i tak już idzie 15 lat radio.
A co jest bardziej zaskakujące, bardziej fascynujące dla pana?
Czy radio, czy telewizja? Radio jest magiczne. Co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Radio jest intymne, daje takie wrażenie bardzo bliskiej relacji ze słuchaczem. Daje poczucie tego, że ja będąc w studiu radiowym, czy nawet z mikrofonem biegając po mieście, muszę dbać tylko o mój przekaz, o to, co chcę powiedzieć, a pracując w telewizji też muszę dbać o to, żeby nie miał krzywego krawata. Tak już mówiąc zupełnie, zupełnie wprost. To są dwa zupełnie inne media. Podstawy oczywiście dziennikarstwa są dokładnie takie same. Tak? To znaczy, czy pracuję w telewizji, czy pracuję w radiu, czy pracuję w gazecie, muszę się kierować Tymi samymi pryncypiami, w ten sam sposób uprawiać ten zawód. Natomiast telewizja jest odarta z intymności, którą ma radio, ale też daje ogromne możliwości operowania obrazem, czyli tego, czego nie ma radio. W radiu muszę wszystko opowiedzieć, w telewizji wystarczy, że pokażę, a tylko dam upust tym emocjom w tym swoim materiale. Więc wiesz, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo to jest, wiesz, trochę tak jak pytanie, kogo bardziej kochasz, mamę czy tatę, nie? Kocham oba te media tak samo, chociaż jest to zupełnie inny rodzaj miłości.
W pracy zajmujesz się polityką, tematami społecznymi, ale też tematami kościelnymi. Co jest bardziej fascynujące?
No to teraz mnie pojechałaś. Wiesz co, polityka jest moją miłością. Zakochałem się w niej w czasie, kiedy ona wyglądała trochę inaczej niż wygląda teraz, kiedy nie żyliśmy w takiej wojnie plemiennej Tutsi z Hutu, gdzie Tutsi odsądzają od czci i wiary Hutu, Hutu uważają za zdrajców wszystkich wartości Tutsi. Tamta polityka podobała mi się dużo bardziej. Natomiast no, jest w niej coś pociągającego, a najbardziej pociągające w polityce jest to, że wiesz, dotykasz takich spraw, które rzeczywiście potem dotykają człowieka. Masz prawo rozliczać tych polityków, patrzysz im na ręce. Ułomnym jest kraj, w którym dziennikarze nie mogą patrzeć na ręce polityków. To jest coś, czego wielu ludzi nie rozumie albo stara się wyprzeć. Politycy nienawidzą dziennikarzy nie dlatego, że nie podoba im się to, w jakim ja garniturze chodzę, albo czasem nie podoba mi się mój światopogląd. Oni nie znoszą dziennikarzy, dlatego że dziennikarze im patrzą na ręce. Dziennikarze są od tego, żeby wkładać kij w szprychy, żeby za każdym razem zajrzeć za drzwi gabinetu, za drzwi, które normalny człowiek nie ma wstępu. Zajmowanie się Kościołem z kolei jest dla mnie trudne, bo przyszło mi się nim zajmować w trudnych czasach dla Kościoła. Uważam siebie za człowieka, Pan Bóg mnie z tego rozliczy oczywiście, ale uważam siebie za człowieka Kościoła, za człowieka wiary. Tam są rzeczy nierozłączne. Nie, mam nadzieję, że nikogo nie obrażę, ale nie wierzę w bycie katolikiem bez Kościoła. Kościół jest nierozerwalny z wiarą. Ale Kościół dzisiaj, wszyscy dobrze wiemy, sam jest w wielu potrzaskach, z których czasami próbuje się wydobyć, czasami się nie próbuje wydobyć. Bardzo ciężkie dla dziennikarza jest wierzącego znalezienie tej proporcji pomiędzy mówieniem prawdy, A nie szkodzeniem Kościołowi, mówieniem o rzeczywistości, a braniem pod uwagę interesu, dobrze rozumianego interesu instytucji, w którą wierzę. Dla mnie zawsze najważniejsza jest prawda. Choćby nie wiem co. Ja byłem odsądzany od czci i wiary, kiedy opisywałem kwestię Komisji Majątkowej w Kościele. Jeżeli już rozmawiamy szczerze, byłem odsądzany przez wielu księży, czasami hierarchów, od czci i wiary, kiedy opisywałem skandale seksualne, skandale pedofilskie w Kościele. Mam ogromną satysfakcję z jednego powodu, że historia w wielu sprawach przyznała mi rację. Kiedy opisywałem historię księdza z Tarchomina Warszawskiego, który mimo wyroku pracował dalej w parafii, miałem głębokie poczucie, że robię to dla dobra Kościoła, nie wbrew Kościołowi. Mimo tego, że oczywiście wtedy występowali hierarchowie, mówili, że ja uderzam w Kościół jako człowiek wierzący. To historia przyznała mi rację, ten facet nie pracuje, jego wyroki okazały się prawdziwe, historie, które opisywałem, okazały się prawdziwe. To jest bardzo bolesne, bo fajnie jest opisywać Światowe Dni Młodzieży, fajnie jest opisywać pielgrzymki papieża Franciszka, to jest ogromna przyjemność, tak? Nie wiem, Światowe Dni Młodzieży, tezę i tak dalej, i tak dalej. Ale dużo mniej przyjemnie jest oczywiście dotykać tej ciemnej strony Kościoła, która jest, a którą też niestety przychodzi mi czasami opisywać z nieskrywanym bólem i trudnością. Natomiast mówię, no, w momencie, kiedy uznajemy, że prawda jest najważniejsza, to nie możemy brać pod uwagę żadnych innych względów.
Właśnie są to trudne tematy, ale są też takie trudne tematy, które niekoniecznie są zgodne z Twoim światopoglądem. Czy zdarzyło Ci się, żeby kiedyś Twój przełożony kazał Ci zrobić coś, co jest niezgodne z Twoimi przekonaniami?
Zawsze zadawane jest mi to pytanie i więc potrafię na nie krótko odpowiedzieć. Wielokrotnie zdarzyło mi się tak, że powiedziałem mojemu szefowi, mojemu wydawcy: słuchaj, nie chcę się tym tematem zajmować. I u mnie w redakcji jest taka niepisana zasada, że ja nawet wtedy, nikt z nas nie musi wtedy tłumaczyć dlaczego. Jeżeli jest temat, którym nie chcę się zająć, mówię, że nie chcę się zająć i nikt mi nie zadaje pytań dlaczego. Niektórzy robią to dlatego, że mają konflikt interesów, bo nie wiem, trzeba się zająć jakąś instytucją, w której pracuje moja żona. Ja mówię, ja się tym nie zajmuję. A ja czasami nie dotykam tematów światopoglądowych, wiedząc o tym, że nie chcę w tej sprawie zajmować stanowiska. I wierzysz mi albo nie uwierzysz, nigdy nie miałem z tego powodu żadnych problemów w redakcji. Jeżeli powiedziałem, że nie chcę się zajmować tematem ochrony życia, Bo w tej sprawie moje poglądy są bardzo zniuansowane i musiałem je bardzo niuansować. Nikt nigdy nie miał z tym żadnego problemu. Nie chciałem zajmować tym tematem przez moment, bo bliska mi osoba zajmowała się projektem jednej z tych ustaw, które przez Sejm przeszły. Nikt mi nigdy w redakcji nie zadał pytania. Nie chcesz? Nie ma problemu. To jest duży komfort, wiesz? To jest duży komfort, naprawdę.
Odchodząc już od trudnych tematów.
Uff.
Natknęłam się w sieci na nagranie, w którym w trakcie wejścia na żywo dla faktów TVN-u przeszkodził ci alarm samochodowy. Co więcej, kobieta przebiegła wtedy i między kamerą a tobą.
Przebiegłem wtedy. Znam to. Pamiętam.
Zachowałeś wtedy zimną krew, co nie jest łatwe. Często zdarzają się takie sytuacje.
Nie jest. Tak, zdarzają się, wiesz, zdarzają się na ulicy, bo ludzie niestety, znaczy stety, niestety, to są zabawne sytuacje, które potem dzięki temu zostajesz gwiazdą internetu przez moment, więc oczywiście ma to swoje zalety. Ale generalnie jest tak, że ludzie w momencie, kiedy widzą reportera i widzą kamerę, bardzo często chcą pozdrowić rodzinę, przeskoczyć, coś krzyknąć, zaistnieć przez moment. Wiesz co, no, najprostsza odpowiedź brzmi tak, no profesjonalizm po wielu, wielu latach już pracy w telewizji polega na tym, że ja w momencie, kiedy jestem ja i kamera, to jestem ja i kamera. Cokolwiek się dzieje wkoło, jest zupełnie poza mną. Ja mam z jednej strony ekran wygłuszający jak przy autostradzie, przy Krajowej Siódemce, z drugiej strony ekran wygłuszający, nic nie widzę, aczkolwiek też bardzo sztucznym jest niereagowanie na to, co się dzieje wkoło. W momencie, kiedy ktoś przebiega, a ja tego nie zauważę, to widz nie wie, co się wydarzyło. Więc ja muszę powiedzieć, przepraszam panią najmocniej, właśnie przebiegłem pani przed kamerą, chciała zaistnieć, pozdrawiam panią, teraz wracając do tematu i kontynuuję dalej. Bo dla widza nienaturalne, znaczy widz to, co widzi na ekranie, jest dla niego rzeczywistością i w momencie, kiedy ta rzeczywistość jest przez coś zakłócona, a reporter nie wytłumaczy, co się wydarzyło, to ta osoba ma, ten widz ma wrażenie zupełnego oderwania od rzeczywistości. Ten człowiek jest kamienną twarzą, prawda, jakimś kurczę, jakąś mumią, prawda, rzeźbą z brązu i nie widzi, co się dzieje wkoło. Tu wyje alarm, tutaj ktoś przebiega. Nie, nie, trzeba się do tego odnieść, ale nie można tego zrobić z poważną, kamienną miną, z takim nadęciem. Widz też musi mieć poczucie, nawet jak mówisz o bardzo poważnym temacie, a wydarzy coś śmiesznego, to ty z przymrużeniem oka do tego się odnosisz. I to jest taka recepta na to, jak być takim, wydaje mi się, dziennikarzem, reporterem, który nie tworzy dystansu między tobą a widzem.
I to jest jedna z rad dla młodych dziennikarzy. A co jeszcze mógłbyś powiedzieć młodym dziennikarzom, którzy stawiają pierwsze kroki na ścieżce kariery?
O, ile mamy czasu! Pani Paulina każe kończyć, więc musimy kończyć. Być sobą, W wielu niesprzyjających okolicznościach, ale przede wszystkim to jest najważniejsze. Ja tego też zawsze uczę różnych stażystów, którzy do nas przychodzą, czy studentów, z którymi mam do czynienia, wiedzieć, po co się wykonuje ten zawód. To nie jest zawód jak każdy inny. A bardzo często niestety jest przez dziennikarzy, wielu także młodych dziennikarzy tak traktowany. A że po prostu chce zaistnieć w telewizji, chce, nie wiem, chce pracować w radiu, bo radio jest, bo dzięki temu, nie wiem, rodzice usłyszą mój głos, babcia mnie pozna w radiu. To jest zawód wyjątkowy, wymagający wyjątkowego zaangażowania, przecudowny, moim zdaniem najcudowniejszy zawód na świecie, ale my jesteśmy od tego, żeby mówić ludziom o rzeczywistości. Mówić ludziom o rzeczywistości, której oni na co dzień nie mogą dotknąć. Mówić ludziom o trudnych tematach, zadawać trudne pytania w ich imieniu. Jeżeli zgubimy sens uprawiania tego zawodu, to naprawdę wtedy idźmy pracować gdzie indziej. Idźmy pracować do korporacji, siedźmy w Excelach, róbmy cokolwiek się wyda, zostańmy piłkarzami. Jestem akurat czytam świetną książkę Szycha Jadczaka o Wiśle Kraków zresztą, więc akurat ta piłka do głowy mi w tym momencie przyszła, ale nie zajmujmy się naprawdę dziennikarstwem. Dziennikarstwo jest zawodem wyjątkowym, wymagającym wyjątkowych umiejętności i ogromnej pokory. Jak się straci tę pokorę, to też zmienimy zawód.
Dziękujemy za rozmowę.
Ja dziękuję.
Naszym gościem był Krzysztof Skórzyński, a Was zapraszamy na kolejne Okno Inspiracji.